Right on top of his game tonight. Bowyer, little flicker. Woodcock and Breck. Breckles has got it! His first ever goal for Nottingham Forest, and it had to be in the European Cup.
Na liście triumfatorów Pucharu Europy Mistrzów Klubowych oraz Ligi Mistrzów znajduje się pięć klubów z Anglii. W tym roku po raz drugi po trofeum sięgnęła Chelsea, zrównując się pod tym względem z zespołem, którego obecność na tej liście może zaskakiwać. Nottingham Forest, którego wzlot był bardzo wysoki, ale upadek równie bolesny. Przyjrzyjmy się bliżej złotemu okresowi klubu ze stolicy regionu East Midlands, który przypada na przełom lat siedemdziesiątych oraz osiemdziesiątych. Witam Was bardzo serdecznie, Futbol bez cenzury, a dzisiaj zajmujemy się legendarną ekipą Briana Clougha. A to wszystko z okazji powrotu Ligi Mistrzów. I od razu osoby zainteresowane typowaniem fazy grupowej odsyłam do pierwszego linku w opisie. Tam otrzymujecie prezent od sponsora kanału BETFAN, sześćdziesiąt złotych freebetu, a także cashback do sześciu stówek. Myślę, że bardzo ciekawa oferta, zachęcam do zapoznania i oczywiście skorzystania. A teraz przechodzimy do meritum.
For missing the target from there, you want bloody shooting! Now get in there! That's what I pay you for!
Nottingham Forest Football Club powstał w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku. Przez wiele lat był klubem bez specjalnych osiągnięć. Aż do okresu, który jest tu omawiany, na swoim koncie miał tylko dwa puchary Anglii, zdobyte w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym i tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Wszystko zmieniło się, gdy w styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku drugoligową wówczas drużynę objął młody, zdolny, a zarazem bardzo kontrowersyjny menedżer Brian Clough. Po fatalnej rundzie jesiennej sezonu nie udało się już jednak uratować i Forest zakończyli go na szesnastym miejscu. Po utrzymaniu Clough zajął się przebudową drużyny. Sprowadził do Nottingham piłkarzy, których znał jeszcze z czasów pracy w Derby County. Za najważniejszy ruch uznaje się jednak zatrudnienie Petera Taylora, który został asystentem Clougha. Wszystkie te działania przyniosły poprawę o osiem lokat w ciągu sezonu. Jak dużym było to osiągnięciem, świadczą słowa samego Taylora. Ogromnym wyczynem było ukończenie poprzednich rozgrywek na ósmym miejscu w drugiej lidze, ponieważ niektórzy z zawodników umiejętnościami są tylko co najwyżej graczami trzeciej ligi.
Obaj panowie odpowiedzialni za zespół zabrali się za kolejną przebudowę. Ich celem był awans do Division One, choć niewielu w niego wierzyło. Jednak udało się to osiągnąć. Dość szczęśliwie co prawda, gdyż pięćdziesiąt dwa punkty to piąty najniższy wynik w historii, który dawał awans do elity. Po wywalczeniu promocji nie robiono w składzie rewolucji, jaką często widuje się u Beniaminków. Uzupełniono jedynie kadrę tam, gdzie najbardziej tego potrzebowała. I wszystko to zadziałało doskonale. W roli Beniaminka Forest sięgnęli po Puchar Ligi oraz tytuł Mistrza Anglii. W lidze zaprezentowali się znakomicie, zwłaszcza pod kątem gry obronnej. Zaledwie dwadzieścia cztery bramki stracone w ciągu czterdziestu dwóch kolejek to wynik imponujący. Podopieczni Briana Clougha zakończyli rozgrywki z siedmiopunktową przewagą nad Liverpoolem. Nottingham został piątym Beniaminkiem, który zdobył Mistrzostwo Anglii, ale pierwszym, który rok wcześniej nie wywalczył awansu z pierwszego miejsca. Do tych dwóch trofeów dołożył jeszcze tarczę dobroczynności, czyli Superpuchar Anglii, obecnie tarczę wspólnoty, wygrywając pięć do zera z Ipswich. I to jeden z zaledwie dwóch meczów o to trofeum w całej historii, w którym jedna z drużyn zwyciężyła różnicą pięciu bramek. Wszyscy byli ciekawi dwóch rzeczy. Czy ten udany sezon to tylko jednorazowy wyskok i jak Nottingham poradzi sobie w Pucharze Europy? Do tej pory na międzynarodowej arenie rywalizowali tylko dwa razy w Pucharze Miast Targowych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku już w pierwszej rundzie odpadli po klęsce jeden do siedmiu w dwumeczu z Walencją, a rok później udział zakończyli na drugiej rundzie i starciu z F C Zurich. Los chciał, że już w pierwszej rundzie Pucharu Europy Mistrzów Klubowych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku spotkały się dwie angielskie ekipy.
And a superb goal from
Jako obrońca trofeum w rozgrywkach brał bowiem udział Liverpool. The Reds zwyciężyli zresztą w dwóch poprzednich edycjach Pucharu Europy. Powtórzył się jednak scenariusz z rozgrywek ligowych i górą w dwumeczu dwa do zera był Nottingham. W drugiej rundzie Forest bez problemu wyeliminowali A E K Ateny, a Grasshopper Zurich także nie stanowił dla nich problemów. Poważną próbą okazał się zatem dopiero półfinał z mistrzem R F N, F C Köln. Pierwsze spotkanie było dla publiczności na trybunach City Ground prawdziwą huśtawką nastrojów. Już po dwudziestu minutach gospodarze przegrywali zero do dwóch, by następnie odmienić wynik i wyjść na prowadzenie, a ostatecznie zremisować trzy do trzech, tracąc bramkę na pięć minut przed końcem. Taki wynik, a zwłaszcza trzy bramki zdobyte na wyjeździe, stawiały przed rewanżem w roli faworyta niemiecki zespół.
Oh, yes it is! Oh my goodness me!
Tymczasem jedyną bramkę w Kolonii strzelili Forest i nieco ponad miesiąc później kolejny raz mogli przyjechać do R F N, gdy finał rozgrywano na Olympiastadion w Monachium.
For Nottingham Forest has the face of
Finałowym rywalem Nottingham było szwedzkie Malmo, które wcześniej pokonało między innymi Wisłę Kraków w ćwierćfinale. Ważne wydarzenie dla majowego spotkania miało miejsce już w lutym.
Disappointing
Brian Clough sprowadził do klubu Trevora Francisa z Birmingham, czyniąc go pierwszym Brytyjczykiem, za którego zapłacono milion funtów.
short half-time, bearing in mind that Malmo not too important players before the start of the match and lost a third during the course of the first half.
Ówczesne zasady UEFA powodowały, że przez trzy miesiące od transferu Francis nie mógł grać w pucharach.
Robertson, the first time we've seen them attack them, and there's Francis! Well, that's what I've wanted to see Robertson do.
Pierwszym meczem po odbyciu tej przymusowej pauzy był właśnie finał Pucharu Europy.
And Trevor Francis, the million pound man, puts his name on the score sheet and returns a great deal of the check.
Warto było wydać rekordową sumę i odczekać trzy miesiące, bo to właśnie ten zawodnik strzelił jedyną bramkę w spotkaniu, która przyniosła klubowi Puchar Europy.
Robertson, the first time he's attacked them, used his pace, a fine cross, and in comes Francis to break the deadlock.
Choć wynik jeden do zera był dla Szwedów najniższym wymiarem kary. Nie ulegało wątpliwości, kto był lepszy na boisku. Zaledwie dwa lata po awansie do Division One, Nottingham Forest stało się najlepszym zespołem na starym kontynencie. Po takim sukcesie nikt nie przejął się zbytnio faktem, że nie udało się obronić mistrzowskiego tytułu. First Division zespół zakończył sezon za plecami Liverpoolu. Dołożył natomiast do gabloty jeszcze jedno trofeum kontynentalne. Super Puchar Europy zdobyty po wygranej dwa do jednego w meczu z F C Barceloną. Kolejny sezon ligowy był już dla Forest dużo słabszy. Ale kolejny raz pokazywali swoją siłę w Europie, broniąc honoru Anglii jako obrońca tytułu. Mistrzowski Liverpool niespodziewanie odpadł bowiem już w pierwszej rundzie z mistrzem Z S R R, Dinamo Tbilisi. Forest udział w Pucharze Europy rozpoczął tak, jak zakończył poprzednią edycję, od starcia z mistrzem Szwecji, którym tym razem było jednak Östers. W kolejnych rundach eliminowali rumuński Arges, Dynamo Berlin z N R D i holenderski Ajax, który do tej pory szedł jak burza, zdobywając trzydzieści bramek w sześciu spotkaniach. Kibice ostrzyli sobie zęby na finałowe starcie z Realem Madryt, ale królewscy w półfinale roztrwonili dwubramkową przewagę z pierwszego meczu i odpadli z H S V Hamburg. Prawdopodobnie zwiększyło to szanse Forest na obronę pucharu. Finał odbywał się bowiem na Estadio Santiago Bernabeu i na swoim terenie Real byłby bez dwóch zdań faworytem. H S V w drodze do finału strzeliło w ośmiu meczach aż dziewiętnaście goli. Forest potrafili jednak przeciwstawić się tej ofensywnej sile tak skutecznie, że włoska La Gazzetta dello Sport napisała nawet, że Nottingham pokazało, jak angielskie drużyny potrafią stosować catenaccio. Podobnie jak przed rokiem o sukcesie zadecydowała jedna jedyna bramka, którą strzelił John Robertson. Nottingham został pierwszym i jak dotąd jedynym klubem, który więcej razy zdobył Puchar Europy niż krajowe mistrzostwo. Samo spotkanie finałowe było komentowane w Europie jako triumf brzydkiego futbolu skupionego przede wszystkim na obronie. Brian Clough odpierał te ataki mówiąc: dobra obrona jest tak samo ważna jak dobry atak. Nie mieliśmy szczęścia, byliśmy po prostu dobrzy.
Tym razem Superpucharu Europy nie udało się zdobyć, lepsza okazała się w dwumeczu Walencja, a to wszystko dzięki bramce zdobytej na wyjeździe. Po raz pierwszy Nottingham zagrało także w spotkaniu o Puchar Interkontynentalny, ale przegrało z urugwajskim Nacionalem. I niestety był to szybki koniec wspaniałej, ale krótkiej ery potęgi Forest. W lidze szło im coraz gorzej. Świętowanie drugiego Pucharu Europy nie pozwalało całkiem zapomnieć o dopiero piątym miejscu na koniec sezonu. Rok później była to już siódma lokata, a następnie dwunasta. Zespół popadł w przeciętność, choć w latach osiemdziesiątych jeszcze trzykrotnie wdrapał się na podium, za każdym razem trzecie miejsce. Do tego zdobył dwa puchary ligi, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym dotarł do półfinału Pucharu UEFA. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, po inauguracyjnym sezonie Premier League, Forest pożegnali się z najwyższą klasą rozgrywkową. Wówczas z posady menedżera zrezygnował również legendarny Brian Clough, który tę funkcję sprawował przez ponad osiemnaście lat. Zapisał się w historii Nottingham złotymi zgłoskami, a sam o sobie mówił zresztą. Nie powiedziałbym, że byłem najlepszym menedżerem w historii, ale byłem w czołowej jedynce. Wzlot Nottingham był spektakularny, ale upadek, choć rozłożony bardziej w czasie, również okazał się bolesny. Ostatni raz w Premier League wystąpili w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. dwadzieścia lat wcześniej jako Beniaminek wygrywali Division One, a tym razem w takiej samej roli zakończyli sezon na dnie tabeli z zaledwie trzydziestoma punktami. Potem było jeszcze gorzej. Gdy Forest spadali w dwa tysiące piątym roku z Championship, przeszli do niechlubnej historii jako pierwszy zdobywca Pucharu Europy, który wylądował w trzeciej lidze. Co ciekawe, stało się to zaledwie dwa lata po tym, gdy walkę o Premier League przegrali dopiero w playoffach. Złe zarządzanie klubem, zwiększające się długi sprawiają, że obecnie Forest stali się zespołem środka tabeli Championship. W dodatku są drużyną nieobliczalną i potrafią zagrać dwa kolejne sezony w zupełnie innym stylu. Najnowsza historia jest tego świetnym przykładem. W dwa tysiące dwudziestym roku musieli ustąpić miejsca Swansea w playoffach o awans do Premier League tylko przez minimalnie gorszy bilans bramkowy, by rok później uplasować się na siedemnastym miejscu z dziewięciopunktową przewagą nad strefą spadkową. Starsi kibice muszą więc wciąż z nostalgią wspominać fantastyczną drużynę sprzed czterdziestu lat, a młodszym pozostają jedynie opowieści i archiwalne nagrania.
Brian Clough dzięki zdobyciu Mistrzostwa Anglii i dwóch Pucharów Europy uzyskał na zawsze status legendy Nottingham. Wszystko to za sprawą nietypowego podejścia, o którym sam mówił w ten sposób. Gdybym pokłócił się z zawodnikiem, usiedlibyśmy na dwadzieścia minut, porozmawiali o tym, a potem zdecydowali, że to ja mam rację. Kibice Nottingham żyją nadzieją, że ich podopieczni będą jeszcze w przyszłości czołową ekipą ligi. Do tego jednak przydałby im się choć trochę tak charyzmatyczny menedżer jak zmarły przed siedemnastu laty Clough, bo drugiego takiego jak on z pewnością nie będzie. A czy waszym zdaniem zjazd Nottingham Forest na przestrzeni lat jest najbardziej spektakularnym w historii futbolu, czy może macie jakieś inne propozycje? Oczywiście zachęcam gorąco do podzielenia się swoimi opiniami, typami w komentarzach. Dawajcie także znać, jak w ogóle typujecie Ligę Mistrzów dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi i czy może spodziewacie się jakiejś niespodzianki, właśnie jak na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych miało to miejsce z Nottingham Forest. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału, zbliżamy się do osiemdziesięciu tysięcy. Dziękuję wszystkim, którzy ostatnio dołączyli do naszej społeczności, a nowe osoby, tak jak już zresztą wspomniałem, zachęcam do kliknięcia czerwonego przycisku. Więcej czasu wam nie zabieram, trzymajcie się i do usłyszenia.